Strumyk, strumyk sobie płynie, sobie płynie, fajnie płynie. Strumyk, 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 strumyk. Strumyk sobie płynie fajnie, wesoło, wesoło i fajowo. Strumyk sobie płynie, bardzo fajnie płynie, sobie płynie wesoło i fajowo. I fajowo płynie sobie fajny strumyk. Cześć, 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 witam, witam. Z tej strony Gracjan, witam, witam. A tutaj właśnie sobie płynie bardzo fajny strumyk. I szuwary są tutaj. I fajny strumyk. I sobie fajnie płynie. I tak ten strumyk wygląda. Z tej strony tak. Tu są łąki. A z tej strony tak wygląda strumyk. Fajny, fajny, kapitalny strumyk, strumyk, bardzo fajny, bardzo fajny, kapitalny. Strumyk jest bardzo fajny. Strumyk jest bardzo fajny. A woda po prostu cały czas płynie i płynie, i płynie, i płynie. Po prostu nieprzerwanie woda sobie w tym strumieniu płynie. Szum wody.
Bardzo fajna woda jest. Super, super fajna jest. Woda, woda kapitalna. Woda, woda bardzo fajna. W strumieniu woda fajna jest. Bardzo fajna woda jest. Tak, bardzo fajna jest woda w strumieniu. A tutaj nawet można spotkać raka. Raka, niebo raka. Rak, rak, rak. Tutaj jest rak. Rak, rak, rak. No i tutaj są szuwary. Szuwary bardzo fajne, kapitalne. I bardzo fajne szuwary. A tutaj są łąki. Łąki. Łąki fajne. Łąki kapitalne. Łąki bardzo, bardzo fajne. Łąki, łąki kapitalne. Bardzo fajne, kapitalne łąki tutaj są. Natomiast tutaj właśnie jest ten strumień. No i tam są pola też. No i tutaj strumień. Bardzo fajny, kapitalny strumień fajny jest. Tak więc, że tak tutaj fajnie właśnie jest. Na łąkach, na polach i nad strumieniem bardzo fajnie jest. Także bardzo fajnie i kapitalnie. Pozdrawiam wszystkich. I ja teraz idę z powrotem do tego strumienia.
Także pozdrawiam wszystkich i na razie. Cześć. Strumień, strumień kapitalny, kapitalny, bardzo fajny. Strumień fajny, fajny jest. Bardzo, bardzo fajny jest. Strumień kapitalny, super, super fajny. Na razie. Cześć, cześć, cześć. Pozdrawiam wszystkich.